Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The stick of truth. It's gone. The elves got it. That was your one goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth!
South Park i R P G, połączenie dosyć specyficzne, prawda? Ponoć nie ma jednak rzeczy niemożliwych, a studio Obsidian postara się to udowodnić. The Stick of Truth, czyli Kijek Prawdy, to pierwszy duży i ambitny projekt związany z popularnym serialem. Twórcy napotkali po drodze od zapowiedzi na początku dwa tysiące dwunastego roku trochę przeszkód, z których największą okazało się bankructwo T H Q. Na szczęście grą zaopiekowało się inne wydawnictwo Ubisoft i pomimo wielokrotnego przekładania daty premiery, wirtualne miasteczko South Park odwiedzimy już na początku marca.
We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards!
Niewiele wiadomo na temat historii, której będziemy świadkami i świetnie, byłoby miło, gdyby wszyscy twórcy, szczególnie gier R P G, zdradzali tak mało szczegółów przed premierą. W każdym razie wiemy, że wcielimy się w nowego w mieście South Park, czyli w chłopaka, który dopiero się wprowadził i poznaje innych bohaterów. Weźmiemy udział w konflikcie związanym z tytułowym artefaktem Kijkiem Prawdy. Z niektórych zwiastunów wynika, że będziemy musieli pomóc czarodziejowi Cartmanowi odnaleźć ten magiczny przedmiot wykradziony przez siły zła. Wszystko to brzmi poważnie, ale oczywiście całość będzie tylko zabawą bohaterów serialu. Taka forma prezentacji pozwoliła twórcom na implementację wielu elementów, które będą tak naprawdę dziełem wyobraźni wiecznych dziesięciolatków, czyli dzięki temu przyjrzymy się różnym zjawiskom typowym dla opowieści fantasy, choćby magicznym zaklęciom. Warto zaznaczyć, że o jakość gry dbają twórcy serialu. Trey Parker i Matt Stone odpowiadają za scenariusz oraz dubbing. Projektanci zdecydowali, że Kijek Prawdy będzie turowym R P G i właśnie to w głównej mierze sprawia, że gra wzbudza wielkie zainteresowanie nie tylko fanów serialu. Zwiedzanie miasteczka i różnych lokacji w jego obrębie będzie oczywiście odbywać się w czasie rzeczywistym, ale w walce na spokojnie wydamy już polecenia członkom naszej grupy po kolei właśnie w systemie turowym. Otrzymamy do dyspozycji wachlarz różnych umiejętności, ataki bronią, będziemy też w stanie wzmacniać naszych wojowników różnego rodzaju miksturami. By nieco urozmaicić starcia, wprowadzono element związany z refleksem. Nieraz, gdy wciśniemy w odpowiednim momencie konkretny przycisk, zadamy bonusowe obrażenia. Tworząc głównego bohatera wybierzemy jedną z pięciu klas, są to cztery bardziej tradycyjne, czyli wojownik, mag, łotrzyk i kleryk, a piąta profesja jest najbardziej specyficzna, ma być też podobno najtrudniejszą do opanowania. To wymyślona przez Cartmana klasa Żyda. Opisywana jest jako połączenie mnicha i paladyna, jej reprezentant stanie się tym silniejszy, im bliżej będzie mu do śmierci.
Get down there and finish them off.
W walce towarzyszyć nam będą postacie znane z ekranu, na przykład Kyle lub Stan. Wykorzystamy mnóstwo umiejętności, zarówno magicznych, jak też bardziej przyziemnych, takich jak chociażby uderzenie kijem baseballowym. A bohaterowie znani z serialu będą też dysponować atakami specjalnymi, dostępnymi wyłącznie dla nich. Na przykład Butters będzie potrafił zmienić się w potężnego profesora Chaosa, używającego niezwykle potężnych mocy. Rozwój postaci będzie oczywiście istotnym elementem, tak jak w każdej grze R P G, niestety niewiele jeszcze na temat tego systemu wiemy. W grze zostanie zaimplementowany tradycyjny dla wielu R P G ów system ekwipunku, będziemy więc mogli przywdziewać różne elementy zbroi i uzbrojenia. Różne przedmioty będziemy mogli zabrać z ciał poległych wrogów. Co jakiś czas będziemy też mogli manipulować różnymi elementami otoczenia albo rzucać czymś w przeciwników z daleka, by pokonać ich bez rozpoczynania tradycyjnej, zwyczajnej turowej potyczki. Nie wiadomo jednak, czy będzie to możliwe w każdym momencie.
Thank you, Noble Paladin. My wound is healed. Can you get us upstairs? I think they locked us out.
South Park Kijek Prawdy trafi w ręce graczy już siódmego marca i ukaże się na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, PlayStation trzy i P C-tach. Warto na tę premierę czekać choćby dlatego, że to jeden z najbardziej ambitnych projektów spośród wszystkich ściśle związanych z serialami czy z filmami. Chętnie poznamy oczywiście wasze opinie na temat tego intrygującego R P G a, wypowiadajcie się w komentarzach. Zachęcam do tego i pożegnam się z wami. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.
My key! <coughs> His powers were too strong. The bard, he's up in one of the rooms. <coughs> They took Princess Kenny. They took her upstairs. I'm sure they're gonna rape her. Don't let them rape Princess Kenny.